Hej, hej, hej! Przed Wami bardzo mroczna książka Majaki pani Magdaleny Czmochowskiej. Dostałam ją do recenzji od autorki, a przesłało mi wydawnictwo WasPos z oddziału Mroczne Historie, a premiera była dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. I wiecie, co o niej myślę? Po pierwsze to, że autorce naprawdę udało się wybić stylem pisarskim, który ani na chwilę nie przypominał tego, że napisała ją polska kobieta. Wiecie, wielu autorów już po wstępie można po prostu zaszufladkować, że o, to napisała Polka, to widać, że napisał ktoś inny. A tutaj tego nie było. Wiecie, to takie zastanawiające i, i powiem Wam, że dosyć świeże jak dla mnie. Po drugie, opisy miejsc, tak jak i przemyśleń, są nie tyle pobieżne, co zawsze pozostawiają pewną przestrzeń, byśmy sami szukali jakby końca tego, co rozpoczęły. Kolejną rzeczą, która zwróciła moją uwagę, była tajemniczość postaci. Wiecie, każdy z nich był jakiś, czyli zupełnie inny od innych, żeby nawet bez imienia móc się domyśleć, kto co powiedział, ewentualnie co zrobił. Historia jest totalnie nie do przewidzenia, bo prawdziwe tornado, które się tu sieje, dosłownie wyrzuca z siebie wydarzenia, czasami w ogóle inne do toczących się tutaj spraw. Także wiecie, to było takie naprawdę dziwne i takie świeże. I wpierw jest taki strach, no bo ktoś nie ma ciała w całej okazałości. Później jest przejście do wypadku, zapoznanie się z rodziną i nagle jakieś pogróżki. No, od smutku przechodzimy do tęsknoty, podkreślenia faktu, że czas niemiłosiernie upływa, pomysłu na napisanie nową książkę i ponowne zagrożenie, które mogło być planowane bądź przypadkowe. Wiecie, cokolwiek się tutaj nie stanie, nigdy nie ma zapewnienia, co było tego przyczyną, tylko wszystko pozostawione jest w takiej, wiecie, głębokiej tajemnicy. No, opisy osób poznamy z ust innych, którzy potrafią być szczerzy i to czasami do bólu, ale, ale nie we wszystkim. Zachowanie głównej bohaterki czasami mnie denerwowało, bo wiecie, ona była zbyt pewna siebie, patrzyła kąśliwym okiem na innych, jakby osądzała ich na podstawie wyglądu, a nie tego, kim byli i co przeszli. Jedynie fakt bycia pisarką ją z tego tłumaczył, gdyż zauważając pewne rzeczy, no zwyczajnie w sposób prosty stwierdziła dany fakt. Także co widziała, to ona po prostu mówiła, no dlaczego miała to ukrywać. No powiem Wam, że drobny druk troszeczkę utrudnia tutaj czytanie, ale wciągająca fabuła całkowicie to rekompensuje w stu procentach. Wydaje mi się, że najlepiej niech przeczytają ją osoby pełnoletnie, gdyż rozdrapywanie traum z przeszłości nie było tu miły, miłymi wydarzeniami, a, a po co osoba młoda już ma popadać w takie coś, co się tu po prostu y, będzie działo. Wiecie, bywa też tutaj dosyć ostro, czasami mrocznie, niebezpiecznie, no i nawet brutalnie. Taka idealna treść dobrana do mocnego thrillera psychologicznego z podkreśleniem psychologicznego, bo te ich zagrywki to są uh, cycuś, <laughs> jak to się mówi. Ja przeczytałam ją z przyjemnością, ale zastrzegam, że jeżeli jesteś osobą wrażliwą, ufną, ciepłą, to może lepiej tego nie czytaj. Samemu możecie popaść w paranoję. <laughs> Naprawdę, świetna lektura, bardzo mi się podobała, ale o, Te zagrywki psychologiczne, powiem Wam, że czasami potrafiły się nawet na czytelniku odbijać, więc no, no jest tutaj nieźle. <laughs> Przede wszystkim nazwisko warte zapamiętania i wiem, że już kiedy pojawi się kolejna książka, ja chcę ją przeczytać, bo nie chodzi o to, że nie lubię czytać polskich autorów, uwielbiam to robić, ale to jest takie świeże, kiedy wiemy, że to jest Polka, kiedy wiemy, że tak inny sposób to pisze. Po prostu cudo, cudo, cudo. No i moja, wiecie, mój dział literatury. <laughs> Także książkę Wam polecam. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!